Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Gościem MedExpressu jest dzisiaj pan Bartłomiej Chmielowiec, Rzecznik Praw Pacjenta. Witam serdecznie, panie ministrze.
Witam, dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktor.
Panie ministrze, z uwagi na stan epidemii ograniczona jest diagnostyka i leczenie wielu grup chorych, ale być może szczególnie dotyka to osób z chorobami przewlekłymi. Czy pana urząd w jakikolwiek sposób monitoruje sytuację tej grupy chorych?
Tak, faktycznie w związku z epidemią koronawirusa stoimy przed dużym wyzwaniem, zwłaszcza właśnie jeżeli chodzi o pacjentów chorych przewlekle, czy chociażby chorych onkologicznie. To też są obecnie głównie choroby przewlekłe. Dzwonią do nas osoby, które wymagają regularnych wizyt u specjalistów, dzwonią zaniepokojeni pacjenci, też dużą grupę stanowią seniorzy, którzy do nas dzwonią. I faktycznie na początku tych problemów było dużo. Faktycznie jak tylko ta epidemia zaczęła u nas występować, jak został wprowadzony stan epidemiczny, a później epidemia, to faktycznie tych sygnałów było bardzo dużo. Teraz to się zmienia, jest znacznie mniej też tych różnego rodzaju problemów i na bieżąco staramy się po pierwsze monitorować, po drugie pomagać. Jak to robimy? Jeżeli zgłaszają się do nas pacjenci z konkretnym problemem, no chociażby takim, podaję przykłady z życia wzięte, że w jakiejś placówce, która do tej pory robiła dializy, odmawia się przyjęcia pacjentów, gdzie lekarz podstawowej opieki zdrowotnej nie chce przyjechać na wizytę domową bądź pielęgniarka celem wymiany cewnika, gdzie był problem chociażby dotyczący prowadzenia biopsji gruboigłowej. Biopsja niezbędna była do tego, żeby kontynuować leczenie. To w tych wszystkich sytuacjach interweniujemy, kontaktujemy się bądź z dyrektorami placówki, bądź z pełnomocnikami do spraw praw pacjenta, bądź z konkretnym lekarzem. Ustalamy, jakie były przyczyny i staramy się pacjentom pomóc. Jeżeli było to nieuzasadnione, no chociażby nieuzasadnione było przeprowadzenie dializy u pacjenta przewlekle chorego, interweniujemy i doprowadzamy do sytuacji zgodnej z prawem. I więc staramy się w tych wszystkich sytuacjach na tyle, ile mamy możliwości, po pierwsze monitorować, po drugie podejmować interwencje. Tych interwencji średnio mamy 300-400 w tygodniu, więc tak to wygląda. To nie tylko jest tak, że odbieramy telefon i przekazujemy pacjentom, co mogli zrobić, ale tak jak powiedziałem, od razu podejmujemy interwencję, jest grupa pracowników, którzy te interwencje podejmują. I wiem też obecnie i mamy te sygnały ze strony Rady Organizacji Pacjentów, ze strony organizacji skupionych w Radzie Organizacji Pacjentów, że obecnie sami pacjenci odmawiają tych wizyt i nie stawiają się na te wizyty. Czyli to nie jest sytuacja po stronie placówek, że nie chcą przyjmować pacjentów, tylko pacjenci w obawie o swoje zdrowie nie stawiają się na umówione wizyty. I korzystając z okazji, chciałbym zaapelować do tych wszystkich pacjentów. Szanowni pacjenci, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, jakie jest zagrożeniem jest koronawirus, ale pamiętajmy o tym, że jeszcze większym zagrożeniem może być zaniedbanie naszej choroby. Placówki medyczne są obowiązane do tego, aby przyjmować państwa z zachowaniem bezpieczeństwa, z zachowaniem reżimów sanitarnych, więc jeżeli to jest możliwe i faktycznie placówka umawia państwa na wizyty, nie bójcie się, nie czekajcie, idźcie na tą wizytę, kontynuujcie leczenie.
My oczywiście przyłączamy się do tego apelu. W grupie pacjentów z chorobami przewlekłymi, no szczególna sytuacja to są pacjenci z chorobami psychicznymi, które też zazwyczaj no, są przewlekłe. W ogóle jest trudna ze względu na stan polskiej psychiatrii, ale teraz być może szczególnie. Właśnie jakie dodatkowe trudności tutaj dotknęły tych chorych, Pana zdaniem?
No po pierwsze, ta pierwsza podstawowa trudność to jest kwestia monitorowania zabezpieczenia praw tych pacjentów.
Mhm.
Moi pracownicy, rzecznicy praw pacjenta szpitala psychiatrycznego, no z uwagi na tą sytuację nie mogą być obecnie w placówkach, po to, żeby monitorować, jak faktycznie są zabezpieczane te podstawowe prawa pacjentów w szpitalach psychiatrycznych. Stąd też zdecydowaliśmy się na to, aby po pierwsze w tych placówkach wywiesić wszystkie numery telefonów naszych pracowników, tak żeby ci pacjenci mogli do nas się dodzwonić, żeby mogli do nas ewentualnie napisać maila i w ten sposób staramy się im pomagać. Natomiast te problemy, które dodatkowo występują w związku z problemem epidemii koronawirusa, to są problemy często komuś z zewnątrz wydawałoby się, że przyziemne, ale niezmiernie istotne i niezmiernie ważne dla pacjentów placówek psychiatrycznych. No, takim problemem może być kontakt z osobami bliskimi. Wiemy, że wszyscy jesteśmy w reżimie sanitarnym, tak samo w reżimie sanitarnym były placówki psychiatryczne, gdzie był zakaz odwiedzin. W związku z tym to jest problem dla tych pacjentów. W związku z tym monitorujemy tą sytuację, aby placówki psychiatryczne umożliwiały, udostępniały kontakt pomiędzy pacjentami a osobami bliskimi, kontakt telefoniczny, kontakt e-mailowy, po to, żeby można było porozmawiać, po to, żeby można było otrzymać wsparcie od osób bliskich. No takim problemem jest chociażby otrzymywanie paczek od rodzin.
Mhm. Mhm.
Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że przebywanie w placówce psychiatrycznej to nie jest przebywanie przez tydzień, przez dwa. To są często przebywanie przez miesiące, przez lata. Ci pacjenci normalnie otrzymywali przecież paczki, otrzymywali często pożywienie, otrzymywali często środki finansowe, żeby mogli coś sobie kupić. W związku z tym też w ponad kilkuset placówkach zebraliśmy takie dobre praktyki, Jak te placówki psychiatryczne radzą sobie z tym problemem, żeby wyjść naprzeciw pacjentom. I te dobre praktyki opublikowaliśmy, rozesłaliśmy do wszystkich innych placówek po to, żeby nawzajem te dobre praktyki mogły być wdrażane. I chociażby niektóre szpitale przygotowały takie rozwiązania jak depozyt, gdzie tam trafiają środki finansowe przekierowane przez osoby bliskie dla swoich pacjentów i w ramach tego depozytu pacjenci mogą korzystać z tych środków finansowych. Więc no faktycznie ta epidemia spowodowała, że te trudności w takich realizacji tych podstawowych praw faktycznie występują. No robimy wszystko, żeby jak najbardziej pomóc pacjentom w tym okresie.
Mhm. Czy zbiór tych dobrych praktyk był dystrybuowany tylko do placówek, czy też na Państwa stronie internetowej on się znajduje? Jest.
Też jest.
Świetnie, świetnie, bardzo dziękuję. A idąc tym tropem, jak wygląda kontynuacja leczenia osób z uzależnieniami? One często są leczone ambulatoryjnie. Jak to się teraz odbywa?
Faktycznie jest tak, że zgodnie z obostrzeniami te wszystkie odwiedziny zostały zamknięte ze strony osób bliskich, jeżeli chodzi o obowiązujący reżim w każdym podmiocie. I więc wobec tych pacjentów, którzy przebywali już w tych ośrodkach, to ta kontynuacja leczenia była. Natomiast problem dotyczył tych pacjentów, którzy teraz chcieli rozpocząć leczenie.
Mhm.
Dlaczego, z czego wynika ten problem? No oczywiście problem wynika z epidemii i z reżimem bezpieczeństwa. Zgodnie z zaleceniami Głównego Inspektora Sanitarnego taka osoba powinna najpierw trafić do miejsca odosobnienia, na 14 dni być poddana kwarantannie i dopiero później dołączyć do całej grupy. I teraz część placówek, które miały tego typu rozwiązania, głównie jeżeli chodzi o pomieszczenia, tego typu rozwiązania wdrożyły.
Mhm.
Część placówek poszła w tym kierunku, że najpierw przez 7 dni te osoby przebywały w odosobnieniu, następnie były poddawane testom. Jeżeli test wyszedł ujemnie, zostały włączane do grupy terapeutycznej. Natomiast faktycznie no, część placówek po prostu no, z przyczyn, o których wiemy, no, takiej możliwości nie miały, żeby włączyć tych pacjentów do leczenia. I to niestety jest problem, bo no, musimy zdać sobie sprawę, zresztą mówią o tym eksperci, że w tym lockdownie, w tym wyłączeniu społecznym niestety następuje rozluźnienie więzów rodzinnych, następuje rozluźnienie więzów społecznych, no i to przebywanie w samotności no, sprzyja chociażby częstszemu sięganiu po alkohol. Więc teraz obecnie jesteśmy w dobie, rozmrażania, odmrażania gospodarki, tak? Czyli uruchamiamy kolejne elementy gospodarki. I to jest też ten moment, gdzie powinniśmy rozpocząć takie odmrażanie, jeżeli mogę użyć takiego słowa, odmrażanie normalnego funkcjonowania, jeżeli chodzi o system ochrony zdrowia, czyli właśnie i kwestie leczenia pacjentów przewlekle chorych, i kwestie wdrożenia na nowo tych terminowych przyjęć, planowanych przyjęć, ale również kwestia leczenia pacjentów, którzy mają problemy związane z uzależnieniami różnego rodzaju.
No i tutaj akurat w przypadku pacjentów z chorobami psychicznymi czy też osobami uzależnionymi nie możemy mówić o rozwiązaniach telemedycyny, bo tutaj potrzebny jest kontakt bezpośredni. Ale w innych schorzeniach telemedycyna chyba się sprawdziła w okresie pandemii. Jak pan to ocenia, panie ministrze, i jak to oceniają pacjenci? Czy państwo mają takie sygnały? Rola telemedycyny?
Tak, mieliśmy takie sygnały i mogę powiedzieć z dwóch perspektyw. Z pierwszej perspektywy to perspektywa pacjentów. Na początku mógłbym powiedzieć, że było brak takiego pewnego przekonania co do roli telemedycyny, z pewną taką, bym powiedział, z pewnym dystansem pacjenci podchodzili do telemedycyny, co szybko się zmieniło. I teraz faktycznie możemy zaobserwować, że nastąpiła zmiana względem ilości osób obsługiwanych w gabinecie versus pacjentów, którzy korzystają ze świadczeń telemedycyny. I faktycznie, jeżeli te świadczenia telemedycyny są realizowane w sposób właściwy, to pacjenci są zadowoleni. Są zadowoleni z tego rozwiązania, pacjenci przekonali się do tych rozwiązań, widzą, jakie zalety ma chociażby e-recepta, prawda? Otrzymujemy kod, mamy numer PESEL, idziemy do apteki bez problemu, otrzymujemy lek. Jeżeli tego leku nie ma, możemy pójść do innej apteki, więc tej recepty nie zgubimy, więc bardzo dobre rozwiązanie. Tak samo e-zwolnienie, nie musimy przecież dostarczać już żadnego zwolnienia do pracodawcy. Lekarz wystawia nam zwolnienie lekarskie, ono od razu trafia do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, trafia do pracodawcy i sytuacja jest rozwiązana. Więc tu widzę, że po takim pierwszych zastrzeżeniach, to tu pacjenci bardzo dobrze zareagowali i myślę, że ta forma świadczeń zdrowotnych została bardzo dobrze przyjęta. Natomiast na początku występowały problemy, jeżeli chodzi o funkcjonowanie niektórych placówek, zarówno podstawowej opieki zdrowotnej, jak i opieki specjalistycznej. To pacjenci nam zgłaszali. Jakie to były problemy? Po pierwsze, nie można było się w ogóle dodzwonić na rejestrację.
Czyli co z tego, że teoretycznie ta telemedycyna była udostępniona, jeżeli ja, chcąc umówić się z lekarzem, dzwoniłem na rejestrację i nie mogłem się dodzwonić. Po drugie, dzwoniłem do lekarza, również nie mogłem się dodzwonić, bo telefon był zajęty. Po trzecie, były zgłaszane problemy, że lekarz miał zadzwonić do mnie o godzinie 15, po czym zadzwonił do mnie następnego dnia o godzinie 8 rano, kiedy ja już byłem zajęty czymś innym. Czyli zadzwonił w tych godzinach, w których byliśmy umówieni.
Mhm.
Nie otrzymałem e-recepty i tak dalej, i tak dalej. W początkowej fazie tych problemów było dosyć dużo, natomiast teraz faktycznie to uległo zmniejszeniu. Też myślę, że nasza zasługa jest w tym istotna, bo tak jak powiedziałem, my na bieżąco podejmowaliśmy interwencje, zgłaszaliśmy to do placówek. No i część placówek natychmiast zareagowała, zwiększyła obsadę chociażby jeżeli chodzi o rejestrację, też udostępniła nowe kanały, jeżeli chodzi o nowe numery telefonów, więc faktycznie to się zmienia na lepsze. Są jeszcze pojedyncze sytuacje, tak, zdarzają się, że gdzie dzwonimy, jest bardzo ciężko się dodzwonić, numer jest zajęty, tylu pacjentów dzwoni albo nie można się dodzwonić. Tak, takie sytuacje się zdarzają, na bieżąco staramy się to monitorować, niemniej jednak jest dużo, dużo lepiej niż na samym początku.
Mhm. A jak w ogóle w ocenie pana ministra stan epidemii ogranicza prawa pacjenta?
Powiem tak, sytuacja jest wyjątkowa, sytuacja jest nadzwyczajna. To widzimy i to nie dotyka tylko naszego kraju, tylko to dotyka całego świata. Widzieliśmy, jakie nadzwyczajne środki podejmowały Chiny. Widzimy, jakie nadzwyczajne środki podejmują inne kraje.
Mhm.
No przecież to są nadzwyczajne środki, czyli wyłączenie ruchu granicznego, czyli zablokowanie funkcjonowania gospodarki, więc w związku z tym to w oczywisty sposób, jeżeli wpływa na prawa nas w ogóle jako obywateli, to musi wpływać na prawa nas jako pacjentów.
Mhm.
No, nie da się tego rozłączyć. I możemy mówić w dwóch aspektach. Pierwszy aspekt to aspekt związany z ogólnie obowiązującymi przepisami prawa i takim przykładem, gdzie ograniczone są nasze prawa, to jest kwestia dotycząca tego, że musimy się poddać jako obywatele obowiązkowi badania, czy jesteśmy nosicielami koronawirusa. Jest to nasz obowiązek, on wynika z powszechnie obowiązujących przepisów prawa, gdzie zasadą jest, że musimy wyrazić zgodę na udzielanie świadczeń zdrowotnych.
Mhm.
To jest zasada, prawda? Ale w tym przypadku ta zasada jest ograniczona, dlatego że z uwagi na dobro wyższego rzędu, żebyśmy nie rozprzestrzeniali wirusa, żebyśmy opanowali tę epidemię, jest obowiązek, żebyśmy się poddali takowemu badaniu. No i w końcu druga kwestia, kwestia wynikająca z przepisu, który obowiązywał od momentu uchwalenia ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, czyli już ponad 10 lat, przepis artykułu 5 ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta, który mówi o tym, że kierownik danej placówki może ograniczyć prawa pacjenta.
Przed epidemią koronawirusa sporadycznie ten przepis był wykorzystywany, zwłaszcza i głównie w sytuacji zakażeń wirusem New Delhi. Były takie pojedyncze sytuacje, gdzie na jakimś oddziale właśnie zostało wykryte ognisko New Delhi, to tam kierownicy placówek wskazywali na ten przepis i ograniczali prawa pacjenta. Ale pamiętajmy o tym, że ten przepis mówi o ograniczeniu praw pacjenta, a nie o całkowitym jego wyłączeniu. Więc jeżeli mówimy o ograniczeniu praw pacjenta do kontaktu z osobami bliskimi, to jednocześnie możemy mówić o tym, że zamkniemy placówkę medyczną tak, że bliscy nie będą mieli bezpośredniego kontaktu z pacjentami, ale jednocześnie musimy umożliwić pacjentom kontakt z bliskimi za pośrednictwem kanałów teleinformatycznych, prawda? Za pośrednictwem komputera, za pośrednictwem telefonu, tak żeby ten kontakt był, tak żebyśmy zrównoważyli brak kontaktu osobistego właśnie za pomocą tych środków. Jeżeli mówimy o ograniczeniu praw pacjenta, to musimy pamiętać, że to zawsze to ograniczenie ma być proporcjonalne i zawsze ma mieć na względzie bezpieczeństwo pacjenta. Czyli jeżeli mówimy o tym, że ograniczamy dostęp do placówki podstawowej opieki zdrowotnej z uwagi na zagrożenie koronawirusa i uruchamiamy telemedycynę, to jednocześnie musimy pamiętać, że nie każda wizyta może być zrealizowana w formie telemedycznej. Dlatego, że niektóre choroby, niektóre przypadłości wymagają tego, aby pacjent udał się do lekarza, aby lekarz go zbadał osobiście i aby lekarz zlecał zlecenia. Więc w tych sytuacjach, w których pacjent musi być przyjęty przez lekarza, to oczywiście nie możemy mówić o ograniczeniu praw pacjenta. Lekarz powinien przyjąć naszego pacjenta i go zbadać, a tylko wówczas, kiedy jest możliwe przeprowadzenie teleporady, to ta teleporada tylko wówczas powinna się odbyć. Więc pamiętajmy, ograniczenie praw pacjenta, tak, i jest to uzasadnione, natomiast ono powinno być proporcjonalne, zawsze powinniśmy pamiętać o bezpieczeństwie pacjenta, zawsze w zamian za to powinniśmy pacjentowi umożliwić w inny sposób realizację jego praw, natomiast pamiętajmy, że to jest tylko ograniczenie, a nie całkowite wyłączenie.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, za te wyjaśnienia i dziękuję serdecznie za rozmowę i za poświęcony czas. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję serdecznie, panie redaktorze. Dziękuję.